Konferencji. Dzisiaj do miasta Skierniewice zaprosiłam pana ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, pana Zbigniewa Ziobro. Witam bardzo serdecznie. I mojego kolegę posła Tadeusza Woźniaka. Witam bardzo serdecznie i oddaję głos panu ministrowi.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, witam Państwa. W przypadku zwycięstwa Tuska Polaków czekają wysokie wzrosty cen wszystkiego i drastyczne cięcia wydatków budżetowych na obronność, politykę prorodzinną, programy emerytalne. Zapomnijcie o osiemset plus. To jest bowiem warunek cięcia budżetowe wprowadzenia w Polsce euro, a to jest jeden z priorytetów Donalda Tuska, do czego się zobowiązywał w Brukseli, a dla pana Hołowni euro to jest polska racja stanu. Wszędzie, gdzie wprowadzano euro, rosły drastycznie ceny, a rząd tracił możliwość wpływania na procesy gospodarcze. Dlatego Polska się tak rozwijała na tle innych krajów dynamicznie, ponieważ w Polsce nie było euro, tylko była złotówka i mogliśmy mieć realny wpływ na procesy gospodarcze i wzrost gospodarczy. Realizacja planów Donalda Tuska to też takie konsekwencje dla polskiego społeczeństwa. Ubożenie i nie przypadkiem Donald Tusk został mianowany w swoim czasie premierem polskiego ubóstwa. Nie tylko dlatego, że pieniądze w okresie jego rządów nie były przeznaczane na pomoc rodzinom osiemset plus, nie tylko dlatego, że nie były przeznaczane na wsparcie programów emerytalnych, trzynasta, czternasta emerytura, aby zapewnić godne życie w jesieni życia, ale też dlatego, że wypływały do zorganizowanych grup przestępczych, mafii VAT-owskich, ale też polityka gospodarcza była tak prowadzona, aby uwzględnić interesy innych, a nie polskie. I wprowadzenie euro jest właśnie takim elementem uwzględnienia interesów innych, tworzenia rządu w Brukseli, a nie w Polsce. I do tego potrzebna jest panu Tuskowi zmiana prezesa Narodowego Banku Polskiego. Stąd tak to zdecydowanie zapowiadał, mówiąc, sugerując wręcz siłowe rozwiązania w wypadku zwycięstwa. Ale konsekwencja tego jest ta sama dla Polaków. Drastyczne wzrosty cen, drastyczne cięcia wydatków budżetowych na programy prorodzinne, obronne oraz te związane z systemem emerytalnym. I Polacy muszą mieć tego świadomość, również idąc na te wybory. A że te wybory dotyczą bardzo wielu dziedzin życia i dwóch różnych wizji państwa, no to już miałem okazję się o tym mówić i mam nadzieję, że wszyscy Polacy, którzy mają w sercu Polskę, jej dobro, dobro przyszłych pokoleń Polaków, byśmy żyli w wolnym, suwerennym państwie, o którym decydujemy my sami, a nie ktoś za nas, nad naszymi głowami. Wszyscy powinni udać się na te wybory i wziąć udział również w referendum.
Szanowni Państwo, pan minister mówi o skali krajowej, jak to wygląda i co się stanie, jeżeli nie wygra Zjednoczona Prawica. Ale proszę spojrzeć na miasto Skierniewice, na powiat skierniewicki. Choćby ostatnie tygodnie pokazują, jak wiele środków finansowych i z Polskiego Ładu, i z Rządowego Funduszu Dróg, i z stref przemysłowych napłynęło do Skierniewic. To jest trzydzieści milionów na strefę przemysłową, trzydzieści milionów na basen, osiem milionów na rewitalizację szkoły, potocznie nazywanej ekonomikiem tutaj. To są pieniądze na przebudowę dróg. Następne środki. Tutaj ten plac, na którym jesteśmy, rynek, za chwilę się zmieni, bo około trzy i pół miliona jest przeznaczonych i to również z Polskiego Ładu na rewitalizację tego właśnie miejsca, żeby ono się przemieniło i Skierniewiczanie już wiedzą, jak to miejsce będzie wyglądało. Ale my nie chcemy, żeby to były ostatnie środki finansowe, które trafią do Skierniewic. Ja nie wspominam o tych wszystkich środkach, które trafiły do gmin ościennych tutaj właśnie z powiatu skierniewickiego. Również wpłynęły miliony. Chcemy, by te środki dalej płynęły. Ale Państwo wiecie, że yy, za czasów Tuska tak nie było. I pytanie jest, co będzie po piętnastego października. Ja głęboko wierzę, że Skierniewiczanie widzą tą dobrą zmianę, widzą Zjednoczoną Prawicę, która robi wszystko, by lepiej nam się tu żyło i zdecydują o tym, że wybiorą Prawo i Sprawiedliwość, wybiorą Zjednoczoną Prawicę.
Pani doktor Wędrowska, a teraz pan poseł Tadeusz Woźniak, który startuje z Kutna, z niedalekiego okręgu.
Tak, z sąsiedniego okręgu, z okręgu numer jedenaście.
Sieradzki.
Po pierwsze chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mogę stanąć przed Państwem, przed dziennikarzami, ale także przed wszystkimi osobami, które będą nas oglądać w gronie moich przyjaciół, ludzi, z którymi jestem związany, którym wierzę, którym ufam, ufam, ponieważ to są prawdziwi polscy patrioci. W Sejmie od osiemnastu lat zajmuję się sprawami międzynarodowymi i mogę zapewnić Państwa, że jeśli Zjednoczona Prawica wygra wybory, będziemy nadal żyć w wolnej, suwerennej i bezpiecznej Polsce. My Polsce to bezpieczeństwo i suwerenność zapewnimy. Gdyby zaś Państwo zdecydowali inaczej, gdyby władza została oddana w ręce dzisiejszej tej opozycji strasznej, to wtedy zagrożona jest suwerenność państwa polskiego, zagrożony jest na, nasz byt, ten, za który miliony Polaków oddały życie.
Nie możemy pozwolić, by za jakieś parę srebrników sprzedawać suwerenność i niepodległość naszej ojczyzny. Jeżeli doszliby do władzy nasi konkurenci polityczni, oni, wierzcie Państwo, wpuszczą nielegalnych imigrantów do Polski. Ta relokacja przymusowa, czy relokacja obowiązkowa, czy też obowiązkowa solidarność, jak, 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 jak się dzisiaj mówi, one się wykluczają. Nie może być solidarności obowiązkowej. Solidarność pokazaliśmy jako Polacy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, w osiemdziesiątym dziewiątym i solidarność pokazaliśmy w momencie, kiedy Rosjanie pełnoskalowo napadli na Ukrainę. Wtedy pokazaliśmy solidarność ze światem, z narodem i, i z innymi narodami, z którymi nie zawsze mamy wszystkie sprawy poukładane do końca, które wymagają jeszcze wielu także dyplomatycznych, dyplomatycznych zabiegów. Chcemy ochronić polskie miasta, polskie wioski, chcemy ochronić polskie kobiety przed tym wszystkim, z czym mają do czynienia y, na przykład kobiety w zachodnich krajach y, europejskich. Chcemy ochronić polskie rodziny przed, przed dramatami. My mamy serce otwarte i ręce mamy otwarte i drzwi naszych domów mamy otwarte, ale dla tych, których to my zapraszamy. I nie pozwolimy, aby ktoś gdzieś z zagranicy powiedział, że my, my musimy przyjąć takich czy takich gości, których to oni sobie zaprosili, a teraz ich nie chcą, albo żebyśmy my płacili na y, przyjęcie gości, których to oni sobie zaprosili. Drodzy Państwo, jesteśmy niezależnym, samodzielnym, jesteśmy suwerennym, niepodległym krajem. I my jako Zjednoczona Prawica uczynimy wszystko. I jeżeli wygramy te wybory, zapewniam Państwa, że tak będzie, że Polska nadal będzie suwerenna, że to nasze zdanie będzie się liczyło w Europie, a nie, że będzie tak, że zdanie Europy będzie obowiązkowe w Warszawie. Jeśli Tusk dojdzie, dojdzie do władzy, takie nieszczęście Polskę może spotkać.
Proszę bardzo, może jakieś pytania Państwo macie do pani doktor Wędrowskiej czy do pana posła Tadeusza Woźniaka?
Jeśli można, panie ministrze, to ja do pana, do pana ministra kłania. Dwa pytania. Pierwsze, co nowych informacji dotyczących tak zwanej
Głośniej.
Tylko nie słyszałem, proszę wybaczyć, pani zechciała troszkę bliżej.
Musi pani głośniej mówić.
Postaram się. Pierwsze pytanie dotyczące Pandora Gate, to mamy najnowsze informacje o przedstawieniu zarzutów. Jest także wniosek o areszt, co wiemy na ten temat. A drugie pytanie dotyczące, albo raczej prośba o komentarz do najnowszego, no i ostatniego już sondażu e, dla wydarzeń e, Polsatu, z którego wynika, że spada poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości, rośnie dla Trzeciej Drogi. A jednocześnie zapytano także o referendum. czterdzieści procent deklaruje chęć wzięcia udziału w referendum, no co sprawiłoby, że to referendum nie miałoby, nie byłoby ważne. Jak Państwo sądzą?
Co do Pandora Gate, to ja upoważniłem do przekazywania wszystkich informacji mojego zastępcę, pana wiceministra Piotra Ciepluchę, który złożył w tej sprawie zawiadomienie i jest żywo zainteresowany na bieżąco tą sprawą i na pewno jest źródłem wiarygodnych informacji dla Państwa. Jeżeli chodzi o wynik wyborów, to wyborcy rozstrzygną. Jeśli oddadzą władzę opozycji, to czeka Polaków drastyczny wzrost cen, bo Tusk będzie chciał na pewno wprowadzić euro, do tego się zobowiązywał, i drastyczne cięcie wydatków na programy typu osiemset plus. Polacy muszą o tym programie zapomnieć wtedy, programy emerytalne I obronność na tym ucierpi, dlatego że budżet musi zostać bardzo mocno ograniczony, jeśli chodzi o wydatki, żeby Polska mogła wejść do strefy euro, a to jest jego zobowiązanie. Hołownia również deklarował, że to jest racja stanu. A proszę pojechać na Chorwację czy do innych krajów, które wprowadzały euro, co to oznaczało dla mieszkańców? Drastyczne skoki cen. Więc Tusk zawsze ma do zaoferowania to, co radzi mu Bruksela. Mieliśmy okazję przekonać się o tym. Dotarli, dotarliśmy do notatek, które są upublicznione, rozmów pana Tuska z panią kanclerz Merkel, która wymogła na nim wprowadzenie podwyższone, podwyższonego wieku emerytalnego, wbrew zobowiązaniom Platformy Obywatelskiej, wbrew zobowiązaniu P S L-u, że nie będzie podwyższany wiek emerytalny. Zresztą oni lubią łamać zobowiązania, obiecywali też, nawet Tusk przysięgał, że nie będzie podwyższał podatków i za chwilę te podatki podwyższał. Więc nic dobrego Polaków nie czeka na wypadek zmiany władzy w zakresie ich jakości życia, w zakresie obronności, bezpieczeństwa. A Polki, zwłaszcza Polki, polskie dzieci czekają ogromne ryzyka związane z wprowadzeniem do Polski setek tysięcy islamskich imigrantów, co na pewno nastąpi, bo oni do tego się zobowiązywali. No i żeby Polacy nie żałowali później, że na taki piękny rynek jak w Skierniewicach kobiety będą się bać wyjść z dziećmi na spacer, jeśli będą tutaj gdzieś krążyć rozmaite grupy ludzi, mężczyzn w wieku poborowym, którzy nie bardzo są chętni do pracy, a są chętni do pobierania zasiłków. Trzeba będzie ich utrzymywać, ale też do popełniania ciężkich przestępstw kryminalnych. To jest pewien paradoks, znak czasu, że premier kraju, który kilkanaście lat temu uchodził za najbezpieczniejszy w Europie, ogłosił orędzie do Szwedów, do swojego narodu, stwierdzając, że państwo przegrało z gangami uchodźców i wezwał wojsko na pomoc. Wojsko z karabinami maszynowymi ma chodzić po miastach i patrolować miasta szwedzkie, tak jakby to był Meksyk albo Syria. Do tego dochodzi. Zróbmy wszystko, żeby tu w Skierniewicach nie trzeba było kiedyś prosić wojsko o patrolowanie, żeby w Rzeszowie, gdzie dzisiaj byłem, w Warszawie, w Poznaniu, w Łodzi czy Wrocławiu nie trzeba było wyprowadzać wojska na ulicę, by dbać o bezpieczeństwo i porządek. To jest wybór, Polacy mają wybór i to jest też pytanie o referendum. Droga pani, polskie prawo mówi, że Polacy mogą w wyjątkowych sytuacjach sami, bez rządu, bez parlamentu podjąć decyzję, która będzie wiążąca dla rządu, dla każdego parlamentu i dla każdego rządu właśnie, niezależnie od barwy politycznej, właśnie w formie referendum, jeśli ono przekroczy pięćdziesiąt procent. Polacy mają szansę zablokować napływ do Polski migrantów, ktokolwiek by nie rządził. Czy to zrobią? To jest ich decyzja. Czy mają, mają prawo podjąć decyzję, czy wiek emerytalny będzie podnoszony, czy będą prywatyzowane strategiczne gałęzie polskiego przemysłu, czy będzie likwidowany mur na granicy z Białorusią i w tym samym likwidowana polityka obrony Polski, każdego naszego centymetra na wypadek wojny hybrydowej czy prawdziwej wojny w przyszłości, gdyby, oby taka się nie zdarzyła, ale gdyby taki scenariusz nastąpił. To wszystko jest w rękach Polaków.
Jest demokracja. Korzystajmy z demokracji.
Czy ja mogę słówko? Ja się odniosę do tych sondaży, które są przedstawiane już od dłuższego czasu. Szanowni Państwo, ja jestem lekarzem i w gabinecie lekarskim pacjenci o różnych rzeczach mówią, tych, które są dla nich ważne, czasami mniej ważne, ale w ostatnich tygodniach rozmawiamy również o tym, co się ma wydarzyć. I mogę powiedzieć tak, hejterska kampania, która jest prowadzona przez Platformę Obywatelską, prowadzi do tego, że wiele osób mówi wprost: my nie wypowiadamy się, na kogo głosujemy głośno, bo boimy się tego hejtu, który płynie ze strony opozycji, ze strony Platformy, ludzi Tuska. Ale przy urnie wyborczej pokażemy, na kogo chcemy głosować, że chcemy głosować na Zjednoczoną Prawicę.
I to jest ważna sonda, pani redaktor, bo pani doktor spotyka się każdego dnia z dziesiątkami pacjentów.
No, przynajmniej czterdzieści osób dziennie.
I myślę, że ma i ma szerszy ogląd niż jeden polityk.
Ale to nie są jakieś dodatkowe obawy, zmartwienia dla państwa no, na chwilę przed zakończeniem kampanii wyborczej, że ten ostatni sondaż no, nie jest aż tak optymistyczny, jak był.
I jest, jesteśmy...
Wierzymy w mądrość Polaków.
Szanowni Państwo, jeśli mogę jeszcze... Sondaże są różne i pewnie każdy mógłby się powoływać na taki sondaż, na jaki mu tam yy, odpowiada. Yy, natomiast yy, my uważamy, że yy, tym właściwym sondażem to będzie niedzielna i nie, niedzielne głosowania. I wtedy okaże się, kto przekonał Polaków. Czy my do tego, żeby Polska została wolnym, niepodległym, suwerennym krajem, czy też nasi konkurenci, którzy mówią, będziemy robić wszystko, co nam Bruksela nakaże. Jeżeli Polacy zdecydują, że tak chcą, no mój Boże, no, no, no to trudno, ale to będzie dramat dla państwa polskiego i każdy musi sobie z tego zdawać sprawę. Yy, jeszcze raz zachęcam wszystkich Państwa, żebyśmy w sposób odpowiedzialny, odpowiedzialny za ojczyznę poszli do tych urn wyborczych i tam zagłosowali, ale także żebyśmy zagłosowali w referendum. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, nasi oponenci, nasi konkurenci polityczni, już nie chcę nazywać ich wrogami, to mocne słowo, oni twierdzą, żeby, znaczy nawołują, żeby ich zwolennicy nie poszli na referendum, nie, nie wzięli udziału w referendum. A dlaczego mają nie wziąć tego udziału w referendum? A dlatego, że jeżeli referendum nie będzie wiążące, to jakby tak um, oni doszli do władzy, mają rozwiązane ręce. Mogą sprzedać polski majątek, mogą, mogą ściągnąć imigrantów, mogą zrobić wszystko, co im się tylko żywnie podoba. A gdyby w referendum cztery razy odpowiedziano nie na zadane pytania, to każdy rząd, czy to będzie nasz rząd, czemu, czego życzę Polsce, e, czy to byłby nawet rząd dzisiejszej opozycji, będzie związany wynikiem referendum. I dlatego w Niemczech jest takie zaniepokojenie, ponieważ Niemcy mają też swoje badania i Niemcy uważają, że właśnie w referendum może wziąć udział powyżej pięćdziesięciu procent uprawnionych do, do głosowania. A wtedy także pan Donald Tusk w razie czego miałby rączki związane i tam już połajanki z tamtej strony też płyną, żeby zrobić wszystko, żeby to referendum się nie udało, w sensie takim, żeby nie było wiążące. Ja zachęcam Polaków, moich rodaków, moich wszystkich najbliższych.
Że idźmy na wybory, zagłosujmy na Zjednoczoną Prawicę i weźmy udział w referendum. To najpiękniejsza forma demokracji bezpośredniej. Skorzystajmy z tego. Nie dajmy władzy tym, którzy będą robić z nami to, co im nakaże Berlin i Bruksela.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania?
Jeśli nie, to ja jeszcze raz zachęcam do głosowania, do udania się na wybory i referendum oraz w Skierniewicach, w Piotrkowie Trybunalskim, w Tomaszowie Mazowieckim i wielu innych miejscowościach tego okręgu.
W Tomaszowie, w Rawie, Opocznie, Piotrkowskiego numer dziesięć.
Od, zachęcam gorąco Państwa do oddania głosu na wspaniałą osobę, panią doktor Ewę Wędrowską.
Szczęśliwa siódemka.
Tak jest, natomiast w, w okręgu sieradzkim jest też lista Zjednoczonej Prawicy, jest tam wielu wartościowych ludzi, ale wśród nich jest człowiek, którego bardzo dobrze znam, którego z przekonaniem rekomenduję, niezwykle doświadczony polityk, polski patriota, samorządowiec, człowiek, na którego wyborcy i Polska mogą liczyć.
Okręgu jedenastego.
Tadeusz Woźniak jest na miejscu trzecim, więc tam jest łatwiej, szybciej trafić, chociaż do siódemki też każdy dojdzie, jeśli chce wybrać naprawdę wspaniałą, energiczną, zdecydowaną kobietę, która w Sejmie mogłaby wiele wnieść, nie tylko kobiecej łagodności, ale też i energii, czego życzymy sobie wszyscy w polskim parlamencie.
Trzeci. Wszystkich mieszkańców okręgu dziewiątego uprawnionych do głosowania także zachęcam, zagłosujcie Państwo na Ewę Wędrowską.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję. Dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Możemy stanąć.